Umrę! Mam jedno życie, nie chcę tego spierdolić, nie chcę żyć w strachu. Jeśli nikt cię nie krytykuje, nie robisz nic ciekawego, nic wyjątkowego. Jesteś nikim, niczym, najłatwiej tak. Nic nie mówić, nic nie robić, unikać krytyki. Nie chcę bać się być sobą, nie chcę ograniczać się przez krytykę innych ludzi, którzy się jeszcze bardziej boją. Whoever you are, be proud of who you are and share that gift with the world. Be curious, ask questions, question everything. The world is so fucked up right now.
Aloha! Greetings from the Big Island of Hawaii.
Żyj w pełni, ryzykuj trochę. Poczuj, że jesteś na granicy życia i śmierci, chaosu i porządku. Rób rzeczy, które stymulują twój mózg i przypominają tobie, że naprawdę jesteś alive. Że to jest cud, że żyjesz.
Kiedy człowiek robi trudne rzeczy, zawsze się znajdą powody, żeby ich nie robić. One zawsze tam będą.
Warto zaryzykować prawie wszystko, żeby żyć tak, jak naprawdę chcesz, bo pod koniec życia, kurde, wyobraź sobie, będziesz leżał na jakimś łóżku dziadkiem i pomyślisz sobie, nie będziesz myślał, kurde, szkoda, że więcej nie siedziałem w biurze, szkoda, że więcej nie pracowałem, szkoda, że się bałem, szkoda, że nie żyłem w pełni, szkoda, że nie zagadałem tej pięknej kobiety, którą widziałem na ulicy, szkoda, że nie rzuciłem tej korpo pracy, gdzie się marnowałem.
Nigdy nie było łatwiej, nigdy młodzi nie mieli łatwiej.
Macie dostęp do całej ludzkiej wiedzy,
wszystkich książek w wersjach cyfrowych, podcastów.
Nie zmarnuj tego. Weź się w garść, weź odpowiedzialność za wszystko, co cię otacza. Przestań być ofiarą.
Nie ma wymówek w dzisiejszych czasach. Możesz się wszystkiego nauczyć, języków, skilli, programowania. Wszystko przez internet, nie wychodząc z domu. Ucz się codziennie. Spędzaj kilka godzin ucząc się rzeczy, które cię ciekawią. Wszyscy szukają skrótów do sukcesu, skrótów do zarabiania dużych pieniędzy. Nie ma czegoś takiego. Jest tylko ciężka praca. Ta praca może się zacząć dzisiaj. Przestań siedzieć na YouTubie. Wykorzystaj swój skillset i rób coś ciekawego dla ciebie. Ty możesz dzisiaj zacząć się uczyć, szkolić, udoskonalać, rozwijać, jak inni imprezują. Mógłbyś spędzić 6 godzin dziennie ucząc się czegoś i byłbyś mistrzem.
Żyjmy odważnie, bądźmy sobą, lećmy po swoje.